Persian rugs, but she's from Nicaragua. Thought you was Persian love. Are we turning up or are we wasting time? Girl, don't waste my time. You know I'm party. I don't just wanna chill with you. Oh, no. I wanna turn up on.
Hej kochani, witam Was w trzydniowym vlogu, takim luźnym. Dzisiaj jest dzień, gdy jedziemy z mamą na tatuaż. Jest to mój prezent dla niej z okazji urodzin. Robimy sobie matching tattoos. Są to takie serduszka bez wypełnienia, później zobaczycie, a ona dodatkowo robi sobie jeden tatuaż. Właśnie się maluję. Jest niedziela, taki zupełnie luźny dzień. Wczoraj byłam cały dzień w pracy, dzisiaj będę chillować. Nie wiem, co czeka mnie w tym vlogu, ale mam nadzieję, że Wam się spodoba. A teraz zaczynamy się malować. Pokażę Wam pokrótce w ogóle, czego używam, bo wcześniej Wam chyba tego nie pokazywałam. Podkład, z którego korzystam, to Healthy Mix, zapewne każdy z Was go zna. Ja mam, ja mam tę buteleczkę już z jakiś ponad rok, dwa lata. Nie wiem, kiedy ostatnio kupowałam y, tą nową, y, ale ja się rzadko maluję, jak <laughs> możecie zauważyć. Y, wolę się nie malować, dbać o swój, y, o swój stan cery, y, a maluję się na jakieś specjalne okazje. Dzisiaj nie ma specjalnej okazji, y, ale idziemy potem do restauracji, więc może trzasnę sobie jakąś fotkę. Y, nakładam sobie S P F na twarz. Kto teraz tego nie robi, prawda? Niestety mam dwudziestkę piątkę. Wiem, że mój krem CeraVe wypuścił teraz pięćdziesiątkę, więc będę musiała sobie ją kupić, jak mi się skończy moja buteleczka. No ale chociaż taki wystarczy. Kolejną rzeczą, której używam, jest taki korektor. Mam go już zupełną resztkę, więc nie wiem, czy coś wygrzebię, ale nakładam go sobie pod oczy. No i na jakieś tam ślady po ranach albo wypryskach, ale na razie takich nie mam, więc zakładam tylko go pod oczy. Ja ogólnie mam straszne wory pod oczami. Na co dzień jak się nie maluję, strasznie to widać. Czasem próbuję zakryć to korektorem, ale ten mi nie wystarczy. Musiałabym kupić jakiś strasznie mocno kryjący, ale z drugiej strony nie chcę mieć takiej ciężkości na twarzy, więc już wolę te swoje wory.
Tusz do rzęs, z którego korzystam od zawsze praktycznie. Jest najlepszy, no i najbardziej podobają mi się w nim rzęsy. Dobrze, kochani, mamy zrobione oczka. Bardzo mi się podobają, ale nie mogę patrzeć ani w górę, ani w dół, żeby mi się nie poprzyklejały. Powiedziałam Wam, że korzystam jedynie z tego tuszu, aczkolwiek znalazłam jeszcze taki tusz. Jest on chyba, wydaje mi się, wodoodporny i dodatkowo go sobie nakładam po dwóch warstwach tego z Maybelline, żeby były jeszcze dłuższe, bo on mi tak je trochę wydłuża. Także mam trzy warstwy tuszu na górze i ze dwie warstwy na dole. Jakbym nie pomalowała sobie rzęs na dole, to strasznie źle bym się czuła. A co do brwi, to robię sobie hennę co jakieś y, półtora, dwa tygodnie. Teraz nie są zbyt ciemne, bo już minął ten czas. No ale nie mam kredki do brwi, więc będę w takich.
Persian rugs, but she's from Nicaragua. Thought you was Persian.
Teraz optycznie się wydaje większe przez ten papier, ale ogólnie będzie mniejsza.
Up, are we wasting time? Girl, don't waste my time. You know I'm party. I don't just wanna.
Ale czy nie jest naciągnięty teraz, jak tak leżę?
Wiesz co, ja sobie zaraz cię dociągnę.
No super.
To będzie szybka akcja.
Szybka akcja. Wiadomo. My już jesteśmy po tatuażu, idziemy do restauracji. Mamo, musisz ocenić, jak ci się podobało. Było. Niestety powiem Wam, że dzisiejszy dzień to ból i okres i leżenie, ale za, dwa, za dwie godziny muszę iść na trening, więc wzięłam sobie tabletkę. Zawsze mi pomaga, więc liczę również na to. Mam w planach mocny trening, więc yy, będzie dobrze. No ale muszę się trochę pożalić. Yy, co u mnie? U mnie nic ciekawego. Chciałam Wam tutaj dać jakąś motywację, yy, chciałam Wam powiedzieć, ile się tutaj u mnie dzieje, dlaczego nie było filmów dwa tygodnie, ale po pierwsze miałam zapalenie krtani i nie mogłam w ogóle mówić. Yy, po drugie nie miałam czasu, bo ciągle albo pracuję, albo trenuję, albo szukam rzeczy do mieszkania, bo już się coraz więcej dzieje. W międzyczasie nagrywam też filmik mieszkaniowy, ale będą to urywki, żeby nie był taki krótki filmik, w którym nic się tak naprawdę nie dzieje, więc nagrywam urywki z różnych dni po prostu. I wtedy skleję coś w całość. Poza tym mam ogromny problem z montażem. Ja montować umiem i lubię, ale chodzi o fakt, że nie mam pamięci na moim laptopie Przez co wszystko wchodzi mi w iCloud, później muszę to ściągać z tego, później nie mam pamięci, żeby wgrać to w iMovie i dochodzi do tego, że wszystko sobie przekładam na telefon i montuję na telefonie, co jest tragedią, bo przez chwilę mam brak pamięci, gdy zgram sobie wszystkie filmy na telefon i też jest tragedia. Także jeżeli macie jakiś pomysł, co mogłabym zrobić, żeby zwiększyć tą pamięć w laptopie, ja tam nic nie mam kompletnie. Ale czy dysk zewnętrzny jakbym wcisnęła i przechowywała na nim, czy to by coś dało? Nie wiem, jak macie MacBooka i podobny problem, to chętnie się dowiem. Dobra, kochani, po tym leżeniu czas się ogarnąć, zbieramy się na siłkę. A więc tak, yy, zakładamy standardowo ciemne spodenki, żeby mieć większą pewność, <laughs> w razie czego yy, wiecie o co chodzi. Yy, zakładam sobie takie spodenki z Gym Glamour. Do tego yy, dzisiaj robimy trening góry, zatem yy, przyda nam się top do robienia góry. Nie, trening dołu robimy, czyli bierzemy top do treningu dołu, który nie musi mieć zbytnio wyciętych pleców. Biorę topik również biały z Gym Glamour. No i tutaj muszę włożyć te wkładki. Do tego oczywiście skarpety długie Nike'a. No i chyba to tyle. Chyba że założę coś na siebie jeszcze. Zobaczymy. Swoją drogą kupiłam sobie dwa nowe topy na siłownię z odkrytymi plecami, bo lubię sobie kupować rzeczy i później czuć się lepiej w nich na siłowni, a dawno sobie czegoś nie kupowałam. Yy, Muszę kupić jeszcze jakieś spodenki. Widziałam, że na AliExpress i Shein są spoko w małej cenie. No ale nie wiem, czy chcę tam kupować. Zobaczymy, ale z Gym Glamour już mam dużo rzeczy, więc chcę przetestować na przykład inną markę. Możecie mi polecać w sumie w komentarzach, yy, jaką byście wybrali. Yy, z tego co wiem, Strong Point mi nie pasuje, yy, no ale Gym Glamour jest dla mnie najlepszy jak na razie. Kochani, wróciłam z treningu i po treningu mam taką oto wyżerkę, już Wam pokazuję. Zrobiłam wszystko na szybko, miała być pita, ale gdy ją wyjęłam, okazało się, że jest cała spleśniała. Na szczęście miałam jakąś tortillę, więc zastąpiłam pitę tortillą. Tortilka wygląda w ten sposób, w środku jest kurczak, sosy, tzatziki moje domowe yy, i to tyle. A tutaj mamy pomidorka. Kocham świeżego pomidora z solą i pieprzem, także musiał być.
Jako iż dzisiejszy dzień już jest nudny sam w sobie, yy, pokażę Wam przynajmniej paczkę, jaką sobie wczoraj zamówiłam. Yy, w ogóle zamówiłam ją o godzinie szesnastej, siedemnastej, coś takiego. Yy, chyba o szesnastej bardziej. Yy, no i przyszła mi już dzisiaj z rana. Także wow, szacun. Yy, tutaj yy, pierwszy plusik, ale już Wam mówię, co to jest, tylko ją otworzę. Zamówiłam sobie piankę brązującą, która nadaje taką naturalną opaleniznę yy, i docięcie, że tak powiem. W sensie, jak ćwiczycie i uwidaczniacie swoje mięśnie, to gdy posmarujecie się tą pianką, to jeszcze bardziej yy, Wam się pogłębi ten efekt i tak dalej, wiecie, o co chodzi. Ale przede wszystkim jest to pianka brązująca, nadająca takiej delikatnej i w zimnych tonach opalenizny. Nie jest to żaden sponsorowany post, chociaż bardzo bym chciała. Kosztuje ona sto sześćdziesiąt złotych, aczkolwiek zamówiłam go z kodem od Agasawy i dzięki niej właśnie zdecydowałam się na zakup tej pianki. Mówiła, że jest to pianka, która według niej jest najlepsza, bo nie przebarwia, nie zostawia śladów i w momencie, gdy ona ćwiczy, to też nie robią jej się zacieki na ciele. A dla mnie to jest ważne, bo ja też ćwiczę, prawda? Więc nie jest to jakaś y, utrudniająca życie pianka, y, tylko właśnie jeden z lepszych produktów na rynku. Będę testować i dam Wam znać. Prawdopodobnie w następnym tygodniu będę jej używać po raz pierwszy. Yy, muszę się przyszykować <laughs> mentalnie. Yy, do tego zamówiłam sobie rękawice, żeby w jakiś sposób nałożyć tą piankę. Kosztowała ona trzydzieści złotych, czyli wyniosło mnie ponad dwieście, aczkolwiek z kodem minus dwadzieścia procent wyszło około sto sześćdziesiąt złotych. No i tyle. Yy, niebawem spodziewajcie się efektu. Już Wam pokazuję, co właśnie mój chłopak mi kupił. Dwie paczki takich nowych Lay'sów Oven Baked. Jest to smak serek śmietankowy z pieprzem. Będziemy testować. Od jutra są chyba już tak na stałe. I jutro jest podobno jakaś promka. Gdy kupi się jedną paczkę, to na drugą jest promka. Właśnie mu o tym powiedzieli, więc daję Wam info. Także ja jestem happy i będziemy zajadać.
Now that I'm thinking it through, I just ain't fell in love cause I'm way too awake.
Kochani, jest środa ósma rano, a ja już wróciłam z zakupów z Lidla, także pokazuję Wam, co kupiłam. Szybki haul zakupowy. Kupiłam kaszkę proteinową w moim ulubionym smaku, czyli waniliowym. Ale mamy tutaj również smak czekoladowy, bo dosyć dawno nie jadłam, a w sumie mam ochotę na coś takiego kakaowego. Skyr waniliowy, ten lidlowski, bo on ma bardzo malutko kalorii. Całe opakowanie ma chyba osiemdziesiąt kalorii. No i ma mniej węglowodanów niż ten zwykły z Piątnicy.
Twaróg chudy, będziemy robić fit tiramisu. Yy, może Wam tutaj nagram. Yy, no i będziemy robić na przykład makaron ruski. Ja planuję sobie posiłki yy, poprzez jeden produkt, czyli na pewno zrobimy tutaj tiramisu. Możliwe, że makaron ruski albo twarożek na słono. Mam banany, zawsze biorę takie bardziej żółte, już lekko poddojrzałe, bo takie najbardziej uwielbiam. Nie rozumiem ludzi, którzy jedzą zielone banany. Nektarynki albo brzoskwinie, w sumie nie znam się co jest czym. Moje ulubione bułki wiejskie z Lidla, bułki nie wiejskie, tylko ziemniaczane, ale ja je nazywam wiejskie. Mały dzik Energol. Moje ulubione, ukochane picie, czyli Sprite Zero. Momentami przewyższa Pepsi Zero, ale nie zawsze, zależy na co mam ochotę. Tost pełnoziarnisty z Lidla nie jest to coś cudownego, aczkolwiek ja czasem potrzebuję na szybko zrobić sobie posiłek do pracy i wtedy wciskam tost. Nie ma on wtedy dużo kalorii, mogę go dużo zjeść, no i łatwo go zabrać ze sobą. Ulubiona przyprawa gyros, bez soli, moja ulubiona seria z Lidla z przyprawami. Dwa kurczaczki, bo była promocja. Gdy weźmiecie jedną paczkę tych ciachanych w paski, to drugą macie minus pięćdziesiąt procent, a ja sobie zawsze mrożę, więc będę miała zapasik. No a tutaj mam trzy paczki cukierków dla mojego chłopaka na urodziny. Chciał sobie rozdać w pracy, <laughs> także mu kupiłam. Kupiłam mu też zupkę chińską. To jest jakaś jego ulubiona i zawsze mu biorę, jak jestem w Lidlu, ale nie powinnam. Wiem o tym. Teraz to wszystko muszę zanieść sobie do lodówki. Kurczaczka muszę zamrozić. Chlebek już sobie przygotuję. No i to w sumie tyle. Jak wiecie lub nie, współpracuję z firmą S F D i co miesiąc wybieram sobie produkty, których mi brakuje i robię sobie zamówienie. Także już pokazuję Wam, co tym razem zamówiłam. Od razu powiem Wam, że nie jest to dużo rzeczy. Uzupełniłam przede wszystkim kreatynę. Cena skoczyła mi do góry i nie miałam co zamówić więcej. Także są to takie malutkie zakupki, ale warte uwagi. Tak jak mówiłam, mamy kreatynę. Kreatynę w kapsułkach, bo jedynie taką spożywam. Cztery kapsułki to jest jedna porcja. Ja nie jestem w stanie przejść tego proszku i połknąć go za bardzo. Także taka mi najbardziej odpowiada. Kolejne rzeczy to są słodycze. Tutaj mamy orzeszki w mlecznej czekoladzie. Są to orzeszki ziemne. Wybrałam je dla swojej babci, bo niebawem do niej jadę i sobie zażyczyła. Tutaj mamy z kolei rodzynki. To są duże rodzynki w ciemnej czekoladzie. Popatrzcie, to są te takie ogromne. Kolejną rzeczą jest spray, a dokładnie olej w sprayu. Wybrałam go również dla mojej babci, ponieważ ja posiadam już ze dwa, trzy smaki, a jej będzie tu ułatwiało życie, bo po prostu będzie sobie psikać zamiast sobie nalewać z tej całej ogromnej butli, bo ona ma jeszcze takie duże butle, więc Może jej to ułatwi życie. Przedostatnią rzeczą jest granola. Taka w wersji orzechowej, jest ona bez zbędnych składników, z orzechami, różnymi rodzynkami widzę. Także będę ją sobie dorzucać do różnych jogurcików, bo w sumie nigdy chyba nie jadłam granoli. No i na samym końcu mamy moje ulubione szoty przedtreningowe. Jest to jedna porcja w szocie, ponieważ wiem, że na stronie są również takie, gdzie są dwie albo trzy porcje. Yy, aczkolwiek pamiętam, że po tamtych wszystko mnie swędzi. Tym razem zapamiętałam i wzięłam te moje ulubione. Pięć razy wypiłam, wypijam sobie porcję dziesięć minut przed treningiem i jest super. Standardowo z moim kodzikiem COCOOLANUT dziesięć macie minus dziesięć procent na zakupy w tym sklepie. Yy, zapewne każdy znajdzie coś dla siebie. Nie wiem, dlaczego jest tyle hejtu na ten sklep. Yy, ja osobiście korzystam yy, z ich produktów od trzech czterech lat i wszystko mi się super sprawdza. Mam swoje ulubione produkty, swoje yy, topki, bez których nie mogę się obejść. Mogę Wam więcej o tym opowiedzieć, jeżeli zechcecie, tylko dajcie znać w komentarzu. No i korzystam z ogromnej ilości ich produktów. Jakość dla mnie też mają super, w końcu to sklep z odżywkami, suplementami, no i został zbadany, prawda? Także ja jestem fanką i zapraszam do korzystania z kodziku. Tymczasem zbieram się do pracy i widzimy się kolejnego dnia.
Persian rugs, but she's from the
Witam Was, dzisiaj jest dzień yy, urodzin mojego chłopaka, dlatego piję sobie szejka białkowego yy, wracając z siłowni o godzinie dziesiątej. Yy, wyruszyłam tam o ósmej, zrobiłam szybki trening. Szybki, znaczy dwie godzinki. Piję teraz białko yy, i niebawem lecimy świętować jego urodzinki. Powiem Wam, że białko o smaku sernika z truskawkami jest mega słodkie. Jak dałam tu białą czekoladę też w jednej porcji, czyli trzydzieści gram, była ona taka naturalna, a to jest mega słodkie. Plus dałam więcej mleka, więc nie wiem, ale wypiję, bo jest mega dobre. Polecam smak białka bez laktozy, sernik z, bia- sernik z truskawką od S F D. Także lecimy dzisiaj na steki, do najlepszego steakhouse'a, tak się chyba mówi, w Warszawie. Jestem gotowa na to, że zapłacę bardzo dużo pieniędzy, ale nigdy nie byłam na stekach, on jest też mięsożercą, także na pewno mu się spodoba. Później lecimy do kina na Thora. Bardzo dobre jest to białko, tak piję. Jest takie słodziutkie, pyszne. Możecie mi pisać, jakie białka polecacie do szejków białkowych, bo ja teraz coraz częściej je piję, gdy nie mam czasu i chcę uzupełnić białeczko. Możecie mi pisać, z jakich korzystacie. Ja korzystam z białej czekolady, słonego karmelu, słonego karmelu z masłem orzechowym, właśnie sernika z truskawkami, kokosa, Yy, no i z tego korzystam na co dzień. Tutaj muszę mieć coś delikatnego i nie za słodkiego, także możecie mi polecać. I czekolada odpada. Kochani, wróciłam po dzisiejszym dniu spędzonym z moim chłopakiem z okazji jego urodzin i chciałam Wam pokazać, co dostałam od jego rodziców, bo dostałam mnóstwo rzeczy z działki. Zacznijmy od dżemu, to jest dżem chyba truskawkowy, tutaj jest dżem porzeczkowy, także fajnie. Patrzcie na to. Dostałam całą michę borówek. Nie wiem, czy ja wszystko zjem na świeżo, ale ewentualnie je sobie zamrożę, bo borówki fajnie jest mrozić. Mamy tutaj śliweczki, ale to nie są wszystkie śliweczki, bo mamy tutaj jeszcze osobno zapakowane, bo to jest taka cała torba. Oprócz śliweczek mamy pomidorki. Są pomidorki z działki dziadka Dominika. Dużo pomidorków. Tutaj mamy brzoskwinki, wzięłam sobie tylko trzy. Mamy cukinię zieloną, cukinię żółtą. Mamy taką dziwną fasolkę, wcześniej jej nigdy nie jadłam, ale brzmi ciekawie i na pewno sobie z nią coś zrobię. No i dalej to są śliweczki. Także chciałam Wam to wszystko pokazać. Tutaj mamy te borówy, całą miskę, a tutaj jeszcze tyle rzeczy. Próbujemy śliweczki. Mmm. Słodziutka. Bardzo dobra.